Kasiu, jesteśmy na premierze najnowszego modelu marki Land Rover. Powiedz, czy już miałeś okazję e, zobaczyć właśnie ten model, który stoi tutaj obok nas.
E, powiem szczerze, że jako fanka motoryzacji podejrzałam, aczkolwiek jeszcze w pełnej okazałości, tak dokładnie z bliska, jeszcze nie, więc czekam z dużą niecierpliwością, aż będę mogła zobaczyć.
A co sądzisz w ogóle o samej marce Land Rovera? E, czy to są auta ekskluzywne, luksusowe?
Ja myślę, że to są auta zdecydowanie luksusowe. To są auta terenowe, auta przystosowane zarówno dla rodziny, jak i dla sportowców, dla ludzi, którzy grają w golfa, dla ludzi, którzy mają cięższe sprzęty i wyruszają gdzieś w dalszą podróż właśnie z tym całym swoim ekwipunkiem. Przede wszystkim mają też napęd na cztery koła. Są bardzo wygodne, duże i na pewno wygodne, bo miałam okazję się o tym przekonać.
E, powiedz, czy wyobrażasz swoje życie bez jazdy samochodem?
Jeszcze raz poproszę.
Czy wyobrażasz swoje życie bez jazdy samochodem?
Na ten moment niestety tak, bo jestem po operacji kolana jako sportowiec. Natomiast w dłuższej, że tak powiem, fali swojego życia nie wyobrażam sobie jazdy samochodem.
A ty osobiście, jakie wolisz auta? Sportowe czy takie zwykłe?
No ja niestety, żeby nie nazwać tego brzydko, bo uważam, że to słowo nie znaczy żadnej obelgi blacharą, ale ja jestem fanką motoryzacji i zdecydowanie auta sportowe. Szybkie, dynamiczne, piękne w swojej linii, także e, wygodne. No niestety spalające więcej niż normalne auta, ale zdecydowanie dawające większą przyjemność z jazdy.
Nie mogę ciebie nie zapytać, ponieważ na kilka miesięcy zniknęłaś z show biznesu. Co miałaś za wypadek? Jak do tego doszło?
E, powiem szczerze i muszę się tu przyznać bez bicia, że to moja głupota. E, niestety w czasie, kiedy było bardzo ślisko, ja chciałam przeskoczyć przez uliczkę osiedlową e, w adidaskach, bo tylko na chwilę e, poślizgnęłam się i samochód nie zdążył wyhamować. E, I po prostu no, była kraksa, która spowodowała uraz mojego biodra, kolana i stawu skokowego.
Z jednej strony jesteś sportowcem, a z drugiej strony wiem, iż obecnie korzystasz z pewnej diety, z pewnego cateringu dietetycznego marki SlimTeam. Powiedz, co sądzisz właśnie o tym cateringu, o tej marce.
E, Miałam okazję w swoim życiu próbować dosyć sporo różnych diet i cateringów i muszę przyznać, że SlimTeam naprawdę przykłada ogromną wagę przede wszystkim do jakości produktów, do świeżości warzyw, owoców, ale co jest ważne, personalizuje dietę. To znaczy, jeżeli wiedzą, że nie jemy mięsa, mamy uczulenie na skorupiaki, na gluten, et cetera, et cetera, to uwzględniają to w diecie i dowożą nam to, co nam nie szkodzi, a co nam tylko pomaga.
Jeżeli chodzi o twoją dzisiejszą stylizację, kto o nią e, zadbał? Bo widzę jednak te, te kwiaty, kwiatuszki, coraz bliżej świąt Wielkanocy mamy, ta wiosna kwitnie, no i to widać po tobie.
E, Wiosna tak, ja wiosna, wiosna zawsze jest u mnie. Torebka to jest Ewa Minge. Em, Buty są e, z zagranicy sprowadzone, wężowy trochę motyw. Ja lubię łączyć style, więc tu trochę węża, tu trochę kwiatów, e, tutaj neon, który jest bardzo modny w tym sezonie. Także trochę połączyłam, myślę, że dość odważnie jak na mnie, ale mam nadzieję, że efekt końcowy jest w porządku.
No i to byłoby tyle. Bo ja nie wiem, jak to